Dzień dobry, witam bardzo Państwa serdecznie. Na samym początku chciałbym serdecznie nie pozdrowić wszystkich much, a szczególnie tej grubej olopy, która latała gdzieś tak mniej więcej pomiędzy trzecią a piątą. Nie pozdrawiam cię i zrobię z tobą porządek, jak tylko wrócę do domu. Także szykuj się. Mówię, Adam, to nagrywanie to jest ciężki biznes, kurwa.
Ja wiem.
To się kamera rozładuje, to karta pamięci, to przywrócenie danych, daj spokój. Już mogłem sobie łatwiejszą robotę znaleźć. <laughs> Słuchaj, <laughs> najlepsze hobby to jest rolnictwo ostatnio, kurna.
Właściwie hobby.
Znaczy, no nie, że ostatnio, ale no w tym roku będzie. Bo patrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 albo 12 piór, tak? Jeszcze raz. A u mnie jest 6.
Ale może masz nacowane.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. No a u mnie jest połowa. Wiesz, jaka ta moja jest miękka? I ja zaraz pójdę zobaczyć jeszcze.
Gumy takie dwa.
No.
Takie gumy są, jak ja mam, patrz.
Te gumy tu na ramię.
Nie, te dolne, te duże, gdzie?
Ale ja mam takie gumy. U mnie też są, bo to takie typowe.
Ja?
I ja nawet tą małą D35, bo ja tam ziemi po 7-8 ton i czasami na nią ładuję.
No. Ja. Ja.
No, to też właśnie na takie gumy przerobiłem, to ona jakby od razu już siedzi na tych gumach, nie? Że ja musiałem podnieść lewarkiem całą, wiesz, na resorze, że ona siedzi już na gumie, a bo tak no to resory w drugą stronę, nie?
Ja. Bo ogólnie ona fajnie można jej przełożyć, nie? Ten przód.
Ale ciekawe, czy ciekawe, ja nie znam się.
Wyżej. Tak przeskoczy mi to gówno, wiesz? Jak mam, wiesz, jak mam najebany dużo, nie?
No.
To potrafi wyskoczyć, nie?
Tu.
Ja, to przewidzi się na dół, nie?
Aha.
Albo z dolnego na górę się przewinało kiedyś mi. Nie, z dolnego na górę się przewinało.
<laughs> Ale patrz, tam z tyłu masz, bo ja wiesz, ja tego nie znam.
Bo takie powinny być takie gumy powinny być oryginalne, nie? Być takie gumy powinny być oryginalne, nie?
Tu jest coś, guma jakaś. O ja pierdzielę, ty, ja nie znam takich rzeczy.
No jedno mam jeszcze, nie? <laughs> To jedno mamy, no. Jedno jeszcze.
Ej, a to do czego te są rzeczy?
Hamulce.
Odblokowywanie, zablokowywanie?
Nie no, zawór do hamulców.
Dodatkowy zawór. Masz kurde jakiś... Ja to miałem w ogóle niekompletną tą przyczepę.
Zawór to jest zawór do hamulców, nie? Ale ja wiesz, no wkręciłem śrubę do hamulców tego, nie?
Aha. A i to co dopniemy, nie? No, nowe gumy. Nie wiem, ja nie miałem, nie.
Też mam na drzewie masz czy nie? Na drzewie.
Ja w ogóle miałem niekompletną ramę, wiesz? Niekompletną ramę miałem.
Na drzewie powinno być.
Ja zaraz swoją zobaczę, ale ja mam 6 piór i ja mam kwadratowe te. Ja mam kwadratowe osie, tak mi się wydaje, zaraz zobaczę. A to jest 80-11, tak? To nie, czy to nie jest 80-11.
To jest chyba L5.
Ale to jest też HLK?
Co to?
Tak.
Nie, to nie, to w ogóle nie szelka.
To jakiś tam Brandes, czy co to jest?
No to jest, nie wiem, jakiś holenderskiego wygląda.
Czy jakiś ten Kasbrocher? Czy jak to tam się nazywa, bo ja nie wiem, jak to się wypowiada.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
No ale ta jest potęga, nie? Resory to wszystko to jest petarda.
Bo tu było ten, nie? Bo tu było, ona była na tym, na powietrze, nie? Ona.
Na wywrot na powietrze.
Tak, tak. To taka rama potężna.
I przerabiałeś.
Bo tu by zbiorniki potem były.
W tej ramie.
No tu, no.
I na pneumatykę.
Ja.
Ale nabijałeś
Tak, takie chyba tłoki były, ho, ho.
I pneumatykę nabijałeś normalnie z ciągnika, tak? <laughs> Kurna.
I wychodziłeś i za workiem.
No.
Pyk!
No to faktycznie jakie te zbiorniki i te tłoki musiały być wielkie, nie?
To kurwa takie były ty. Ja za te tłoki kupiłem te tłoki, nie?
Potęga.
Ze złomu.
<laughs> Ale sprzedały się? Chętni byli na to?
Nie na złomu nie. To było takie ciężkie chyba.
Tyle ważyło.
To żeliwne, kurwa. Tyle ważyło, nie?
Ja myślałem, że ten zaczep, bo ja mam taki sam, że w te siódemkach jest taki na przelotkę, nie?
To ja...
I kumpel chyba, nie wiem, czy on twierdzi, że mu się wypięło, ale... Albo wiesz, bo to nie zawsze może wskoczy, trzeba uważać na to.
To lubi cały podpisz, nie?
I wybiło mu zaczep cały do góry. Ja to mówię...
Tak, bo nie miał zamkniętego tego.
Też mi się tak wydaje, nie?
To, tego nie miał zapiętego, nie miał, nie? On jest tylko ma tu, nie?
Ale...
Ten, patrz.
No tylko ten dzyndzel, ale że tutaj nie ma jakiegoś takiego... To jest to kurde...
Nie, bo musi wyciągać przecież.
No ja wiem, nie? Ale takie głupie zabezpieczenie to...
Nie, to jest to drugie, to jest po to jest ta gałka. Tu to jest nie zapięte, u mnie to jest nie...
I chodzi, no. Ja się tego bałem na początku, mówię, że taka...
Tu nie jest, u mnie nie jest zapięte, czy jest zapięte?
Ja się tego chyba na początku bałem, ale nie, no jest zapięty, nie?
Jest.
No bo ten... Kurczę, to by ten dzyndzel nie wyskoczył. No już teraz jest załadowana, to nie będziemy tworzyć.
Ale no... Tak, tak, tak.
No to jest ten.
I bo nie miał, i pewnie miał, wiesz, jaki miałem błąd jeszcze? Bo dyszel od przyczepy musi być równo z ciągnikiem.
No.
I będzie o jeden ząbek wyżej, nie?
To już będzie podbijał, wybijał.
To przy każdym hamowaniu go podnosi ciągnik, nie? Ogólnie. A jak nie ma zapiętego, to się wypiął.
Mi mówili, że miałem wziąć takie te odciągi, bo ja mam takie rozkręcane i one są słabe te rozkręcane, bo zabijają się.
Były takie przypadki. Te o dziwo działa jest tak, patrz, tyle lat, nie? Zobacz, smaru nie ma, nie widział jeszcze chyba.
O i teraz, aha, i on się fajnie... No smaru nie mam być, bo ma chodzić bez smaru.
Ja, smaru nie widział chyba nigdy, nie, to nie widział.
Ale właśnie też patrzyłem, że te się...
Tylko ja to myję co jakiś czas, nie?
No. Nie, no się śmieję z tym smarem, ale no kurde, zawsze to się zabije ziemią, nie?
I to tyle lat, patrz.
Musiał może takie, za to dopłata chyba była duża.
Tyle lat i to działa, nie?
Tak, a jak do zapinania maszyn, to gdzieś to blokujesz sobie?
Tak, możesz sobie na łańcuszek albo robić to, patrz. Tak.
Aha, i wtedy już to pływa, tak?
No i wiesz, to jest tak fajnie, bo to jest tylko jedno ruszenie i to zaraz spadnie, nie?
No właśnie o to chodzi, a ja muszę rozkręcać albo zawleczkę przekładać.
Albo tu na łańcuszek masz, nie?
To jest fajniejsze.
Patrz. Tutaj łańcuszek zapinasz, patrz tutaj, patrz tu.
A, i łańcuszek tutaj do góry.
Ja, no, no.
Te są lepsze te odciągi.
To wiesz, to tak oryginalnie było, nie?
Ja patrzyłem na te siódemki, to właśnie tam było wszystko na jednym sworzniu. U mnie jest na oddzielnym. Mi się akurat to podobało, ale no chodzi to wszystko, nie ma problemu z tym. Wytrzymałe to kurde jest.
To jest zapięcia moje sam zrobiłem je tak sobie
Aha. Tak jak ten. Tak jak...
O właśnie, jak teraz właśnie, bo teraz musimy... Chodź, dobra, to skończymy Holanda, może przy drugim kursie zrobimy.
Ty, słuchaj, a powiedz mi ten.
Tak, słucham.
Ile ty godzin masz w nim?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Słuchaj, silnika to ma 4 tysiące.
4000 godzin.
No,
A można maskę podnieść? O ja pierdzielę, ty.
i to się siłownik nie trzyma, pewnie. Masz, podam.
Masz? Ale co, złapią siłowniki, czy trzeba...
Masz. Już wymieniane były dwa razy, takie gówno.
A, czyli musisz trzymać.
Trzymam, no patrz.
<laughs> Dobra, no to nie.
No trzymam już, no.
To nie. Ale wiesz...
Trzonek mam taki, nie?
<laughs> Kurna, ty.
W garażu trzonek.
Bo będę musiał ci dopłacić za nagrywki, ty. Słuchaj, byłem u Piotra ostatnio, robił chipa na 200 koni w T7.
No mów. No. No, no.
To tutaj ten zestaw chłodnic, ja w T6 mam bardzo podobny.
No.
I się tak, wiesz, zastanawiałem, czy w TM-ie będzie, u Piotra jest taki, intercooler i chłodnica większa, a tutaj ten, bo T6 i TM podobny temat, tak gabarytowo bym powiedział chyba.
No, no, ja, no. No, no, no.
Ale ten, dobra, zamykamy, bo szkoda ten, rąk.
Ręki?
Głowa waży ta maska, ta wytrzyma, a nie plastik, kurna.
No. Ja widziałem, jak byłem u tych na PGR-ach, gdzieś tam oglądać, to tu nie miał farby, tu i tu.
Tak. Aha.
O.
No i ten, i
I od pizy wklejania, nie?
tak w kitę dostawał.
No, no.
I zobaczysz, jak ja podjadę, to ja mam, moja zwolnica z przodu jest taka.
I zero kurwa oleju, nie? No.
<laughs> W tej T6. Kurde.
Nie, tu jest potężne to, nie?
Pancerne traktory. No jest tak, kurde.
Ale ma, ty, jaki ma teraz bajer. Nie zapalić go sami.
Czemu? Nie, nie.
Podchodzi, nie ma prądu. Nie?
A, gdzieś tam ten.
Nie. Włączysz koguty i odpala.
<laughs>
Z pół godziny siedzieliśmy.
A ja jak koguty włączam, to radio gaśnie.
Co się stało?
Ale w fantraku.
Ty, ale tutaj, wiesz, wy przecież ja jaja robię, nie? Ze
No.
Ty, włączyłem koguty, patrzy, odpalił.
I działa. Tutaj jak na tej pompie mi się wydaje, że tam u góry jest korektor dawki od paliwa.
No.
Tam no, idzie przestawić. A ja u siebie kurde nic już nie mogę zrobić.
Ale ja miałem ją w ten, za brodnicę, nie? Robioną, stawiona.
Mhm. A ty masz ośkę sztywną czy amortyzowaną?
Sztywna.
Sztywna jest. Ja teraz zmieniałem ciśnienie.
No, bo to sportowe, nie?
To jest sportowa, tak. To tak samo jak eski to są sportowe. Nie, ale tak mówię, to jest wszystko takie, no takie kurde masywniejsze i mocniejsze. A już mówię, tym bardziej starsza wersja i to jest kurczę ten.
No to jest stara, bo to jest stara wersja, nie starsza, nie? Ja.
A tam to już wszystko takie delikatne teraz. Dobra.
Okay. A,
Potem ewentualnie się ten, dasz mi ten przejechać albo odpalę, ale później.
teraz tak, najważniejsza rzecz, tam za kalamitkę, widzisz, tam jedna kalamitka i tam.
Ale wziernik to samo. Wiem. Raz na rok mówią, że to smarować.
Raz na 5 lat, kurwa, nie?
Raz na 5 lat. <laughs>
I dwa razy.
I dwa razy, no. I dwa razy.
Nie wiem.
Dobra.
Tak byłem, muszę.
Na tym kanale.
<laughs> Na tym kanale to co chwila Zetor i wożenie gnoju. O, może potem się przejedziemy TM-em 155. Kurde, ale tak jak właśnie przednia ośka czy coś do T6, no to kurczę, TM-ik dużo masywniejszy na pompie rotacyjnej. Piękna maszyna i ma takie życie w sobie i dźwięk jakiś, a kurczę w tych tam plastikowych, w sensie tych świeżych, to ani to. Dźwięku zero. A śniega, śniega! Daj mu trochę. No to chociaż ma życie, kurde, nie? A nie tam takie, kurde, plastikowe, tak jak... Teraz to chociaż w tych ciągnikach, jak w tych samochodach nowych by zrobili, wiesz, głośnik, nie? Żeby chociaż to dźwięku trochę miało. Ostatnio jakaś beta jechała, wiesz, jak teraz te tłumiki w tych tam Volkswagenowskich są, nie? Dwie rurki, kurde, z DPF-em, a dwie rurki, kurde, z dwoma głośnikami, nie? Się śmieją, że to jest zestaw wydechowy Apple'a, nie? Jestem zaorany po prostu. Złapałem kapcia w D47. Tam tylne koło mamy zmienione. Już chciałem jechać do domu, odpinać przyczepę. Adam mówi, bo Adam już ma wszystkie na te szerokie laczki. I ja generalnie tutaj miałem nową oponę 20 założoną do D47, ale tutaj nowy kurnik był budowany i po prostu gdzieś się gwóźdź musiał chyba znaleźć w tym, przez taki gruz przejeżdżałem. No i fajnie, Adam miał klucz Einhella, kurde, mały taki gabarytowo. Prr, kurde, chwila, moment, fakt, że gwinty mam posmarowane, bo hamulce były całe przeglądane w tej D47. Także fajnie serwis poszedł, tam leży moje koło. Tu Krzysztof zaraz fendem odjeżdża i doładowujemy drugą przyczepę. Ja mam na dzisiaj koniec. Zawiozę to koło do tego, do Lubawy, do serwisu, niech mi tą dwudziechę zrobią, bo to jest ta dwudziecha na pierścieniu. Ja mam tam do malowania dzisiaj i ogólnie walkę z tym silosem, to już tam nie będę sam tego rozbierał, tylko niech serwis po prostu ogumienia się tym zajmie, niech mi zrobią, skleją dętkę. Jest dzisiaj piątek, 9. W sumie dzisiaj ma być to rozwiązanie tego konkursu z tego Jacka Mocnego. Zaraz tam zobaczę, czy coś za te palenie gumy pykło, czy nie pykło. Już tam obojętne jest mi to. Trochę chociaż fanu było z tego. Było trochę fanu z palenia kapora z Zetorem. Będziemy ten, gdzieś tam na zakończenie jakieś dogram, ale jeszcze tu czekam, o kumpel ma podjechać. To może dam radę mu wrzucić to koło zaraz na busa, żeby mi podrzucił, to żebym już nie jeździł tam i z powrotem. I tak, kurde.
Liczymy na ten deszcz, bo popiół, po prostu jest wszystko popiół, nie? Jest masakra. Widzimy się na zakończeniu filmu. Tak, co ja wam mogę powiedzieć? No mogę wam powiedzieć tyle, że jak wiecie, jest zrobiony ten, patrz, dwie przyczepy, jest obciążenie 100%, kurna. Mamy 32 na godzinę. No wiecie, że zrobiłem tą amortyzację osi, jeszcze będę nad tym pracował, bo ja chcę, żeby było jeszcze lepiej. Zresztą mam już azot. Mam 36 na godzinę, lecę po polnej drodze na pusto bez balastu i jest to realne. Natomiast ja chcę mieć, no tak jak mówię, przyszłościowo to jest to jeszcze troszeczkę za mocno, to lepiej. Natomiast ta ośka bez balastu już wybiera nierówności, nie? Także to już jest nadzieja. Na Tuszewie popadało. No widzisz, to jeszcze trochę, nie? O, tutaj wpadniemy w dziurę celowo. O, nie, to jeszcze jest nie to. Trzeba jeszcze może jeden akumulator dorzucić, natomiast to już jest coś, nie? Wy jakby... O, to jeszcze jest nie to. To jest, znaczy, film nie oddaje tego, bo nie ma jak tego oddać. Na Tuszewie przejeżdżałem, to trochę popadało, więc nawet tutaj kropelka jest, że tam już ten trochę się chmurzy. Więc wracamy tu, wysypujemy, wracam do domu, tam są te buraki cukrowe, które nie powschodziły, wszystkie górki gołe. Tutaj u znajomych podglądałem. Kurczę ten. A dobra, sypiemy tu od razu. Od razu ten. Orka była wykonana, co ciekawe, na wiosnę. Wiem, że tam było głęboszowane. U pana, pan Irek chyba tam głęboszował. I powiem wam, że no górki też, ale tam mniej może górek jest, tu jest bardziej pofalowany teren, bo tutaj to są jedne z większych, kurde, jak nie największe góry na moim gospodarstwie, nie? I tam na równiejszym polu lepiej to wygląda. Natomiast fajnie, kurde, te buraki petarda, no lepsze, dużo, dużo, dużo lepsze. No u mnie to jest wszystko golizna. I jeszcze zjeździłem to pole tym obornikiem i no nieciekawie w tym roku tak ten burak. No ale dobra, damy. No i teraz jaki jest plan? Plan jest taki, że byśmy ten bigos tu wysypali, wyczyścili przyczepy. Ja te przyczepy stawiam, bo już dzisiaj nie zamierzam się tym zajmować. I zapnę chyba Axisa. Zjem coś i może jeszcze byśmy... No kurde, no fajnie by było, jakby coś się zebrało. Jakby zaczęło się już tak zbierać, bo tak jest wiecznie, strasznie parno, to byśmy wsypali i po 100-150 saletry.
Na te buraczki jeszcze dorzucili, bo ten bigos został u góry, to z tego bigosu za dużo nie pociągnie. To ja tam mam trochę RSM-u, no to tam z 80 kilo może mam. To by stówę saletry, może 100, no to że te 130, 140 tego buraka zamknąć, nie? Także tego. Także wysypujemy. No tutaj pokrajało na górach, popękało, tu jest cięższa ziemia. To popękało, nie aż mega mocno, ale już też popękało wszystko i gdzieś wilgoci nie ma. Ślad sobie położę. Tutaj jest euforia. I tą euforię wysiałem 400 roślin na metr i kurczę ten. Za rzadko. Górki siałem wzdłuż i w poprzek. I tu też wszystko. Kropić, zaczyna trochę kropić. Wysypujemy te przyczepy i jedziemy zapinać Axisa. A wiosna była, patrz, taka mokra, że po ramę siadał. Cały New Holland to kurde tam, wszystko w błocie. Mówię, dobra pierdzielę, nie myję go, bo częste mycie skraca życie. Zetora to się można myć, a tak ten by jak ten. Jeszcze musi trochę minimum z 1000 godzin zrobić, to wtedy będzie zasługiwał na mycie, kurna. Niech pokaże, na co go ten. Widać tutaj coś. Tak informacyjnie tylko, nie? To mamy zakończenie filmu, ale nic nie popadało, nie? Spadło kilka kropli. Włączyłem wycieraczkę 3 razy, czy tam 5 razy tą wycieraczką przetarłem po drodze. I no i tyle, no wróciłem do domu, już trochę tam zjadłem, kawę wypiłem i konstrukcję maluję, idę czyścić pistolet. Przestawiłem, bo mówię, nie mam zakończenia nagranego. No i na razie zapowiadają no 16 chyba. 15, 16. Wszystkie chmury się rozwiały. Wieje jak nie wiem. Padać nie chce. No i tyle. Mamy koniec filmu. Cześć.